Tegoroczne obchody rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja rozpoczęły się jak co roku przed budynkiem Urzędu Miasta. Oprócz władz samorządowych powiatu z wicestarostą Andrzejem Markiem Lenartem i miasta z burmistrzem Krzysztofem Obratańskim były także poczty sztandarowe instytucji i szkół, ochotniczych straży pożarnych oraz organizacji społecznych i politycznych, a także kilkuset mieszkańców Końskich. Po uroczystym wciągnięciu przez strażaków flagi państwowej na maszt przy dźwiękach hymnu narodowego, program artystyczny przedstawili uczniowie drugiego gimnazjum w Końskich oraz maluchy z koneckich przedszkoli samorządowych. Dla uczczenia święta oddana została salwa armatnia przez członków Stowarzyszenia Rudy Adama Kwiela. Następnie głos zabrał burmistrz Krzysztof Obratański.
W imieniu władz samorządowych miasta i gminy Końskie chciałbym powitać serdecznie wszystkich, którzy zadali sobie trud, by przyjść tutaj na wspólne spotkanie odwołujące się pamięcią do czasów Konstytucji trzeciego maja. Przez dziesiątki lat tu, pod ołtarzem ojczyzny, pod Gloriettą spotykali się nasi przodkowie, by pamięć tę kultywować, wspominać utraconą suwerenność i marzyć, planować jej odzyskanie. Tu od dziesiątków lat samorząd konecki organizuje spotkania, które mają kilku zbiorowych bohaterów. To bohaterowie symboliczni. Biało-czerwona flaga narodowa, hymn państwowy, poczty sztandarowe skupione wokół symbolizujących honor, tożsamość, odwołujące się do idei wspólnych wartości sztandary. Ale jest jeszcze, zwłaszcza w tym roku, widoczny drugi zbiorowy bohater tego spotkania, tej uroczystości. To dzieci i młodzież. Chciałbym się powiedzieć jeszcze jeden Mazur dzisiaj i jeszcze raz oklaskami nagrodzić uczniów gimnazjum numer dwa, ich opiekunów i tych wszystkich, którzy przyczynili się do Takiego wykonania tradycyjnego polskiego tańca, które mogło nas zachwycić. To te dzieci w, w kontuszach szlacheckich, które za chwilę wystąpią przed nami. To zuchy i harcerze.
Po zakończeniu tej części uroczystości wszyscy uczestnicy w zwartym szyku udali się do kolegiaty Świętego Mikołaja, gdzie odprawiona została uroczysta msza święta w intencji ojczyzny. Homilię nawiązującą w treści zarówno do historii, jak i teraźniejszości wygłosił ksiądz dziekan Andrzej Zapart.
Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy siostry i bracia, kochani rodacy. Z wielką radością, w poczuciu wielkiej dumy i chwały stajemy dzisiaj przy ołtarzu Jezusa Chrystusa, by sprawować Przenajświętszą ofiarę, jako wielkie dziękczynienie za naszą Ojczyznę, naszą wolność i suwerenność. I umieć też prosić Pana Dobrego o Jego błogosławieństwo dla nas i dla następnych pokoleń. Czynimy to w dniu trzeciego maja, który jest poświęcony jej, najlepszej z matek, Matki Boga i nas. Daliśmy jej tytuł Królowej, bo tak ją kochamy, miłujemy i szanujemy. I to, co tak ważne dla nas na ziemi, chcemy właśnie połączyć z wielkim dziękczynieniem w tym dniu, gdzie staje przed nami jako królowa i dobra, zatroskana matka. Demografowie mówią, że od chrztu mieszkowego do naszych czasów współczesnych żyło czterdzieści pokoleń. Tak, naszych braci i sióstr, którzy nas wyprzedzili w drodze do domu Ojca. Na swój sposób kochali i miłowali ten kraj. Chociaż ta nasza historia piękna, to jednak pełna dramatyzmu, gdzie bardzo często mieszkający tutaj wylewali serdeczne łzy bólu i cierpienia. Ale dla niej wszystko czynimy, bo tak nas z pokolenia na pokolenie wychowywano. Ale jako ludzie nigdy doskonali tu na ziemi nie będziemy. A jeszcze biorąc uwarunkowania geopolityczne, musieliśmy się bardzo zmagać. I dzisiaj to, Panie Boże, zwracamy się o Dla nas. My chcemy, żeby nami rządzili ludzie, którzy kochają ojczyznę i Boga, człowieka drugiego. My cieszymy się, że Polacy potrafili coś takiego uczynić jak Konstytucja trzeciego maja, z której jesteśmy dumni. My jako pierwsi Europejczycy.
Około godziny czternastej w Parku Miejskim rozpoczęły się już dwudzieste szóste trzeciomajowe biegi uliczne w sześciu kategoriach wiekowych. Dla zwycięzców organizatorzy przygotowali puchary, medale i dyplomy oraz upominki. Nie mieli szczęścia do pogody najmłodsi uczestnicy biegów, czyli przedszkolaki, które dzielnie pokonały dystans dwustu metrów w strugach ulewnego deszczu. Obchody święta trzeciego maja zakończyły się koncertem znanej i popularnej wokalistki Hanny Banaszak, który poprzedziły występy młodych wykonawców ze studia piosenki przy Koneckim Domu Kultury.
Hanna Banaszak.
Dziurawym bucie myszka mysz nieźle bo nawet urządziła. Nigdy nie mówię jej, a kysz, i ona też jest taka miła. Bywa, że wpadnie po sąsiedzku pożyczyć chleba albo sera, albo pogadać o czymkolwiek, kiedy samotność nam doskwiera. W moim magicznym domu wszystko się zdarzyć może. Same zmyślają się historie, sam się rozgryza kurze. W moim magicznym domu ciepło jest i bezpiecznie. Gościu znużony, gościu znudzony, jeśli zabłądzisz kiedyś w te strony, zajrzyj tu do nas koniecznie. Przedstawię ci Macieja kota, fascynujący z niego facet. Całymi dniami tkwi w fotelu i lekceważy każdą pracę. Lecz niewątpliwą ma zaletę, gdy śpiewa Wieczór granatowy, on słodko mruczy wprost do ucha najbardziej senne bossa nowy. Teraz wy. Wszystko się zdarzyć może, same zmyślają się historie, sam się rozgryza orzech. Ciepło jest i bezpiecznie. Gościu znużony, gościu znudzony, jeśli zabłądzisz kiedyś w te strony, zajrzyj tu do nas koniecznie. Tutaj nikt z nikim się nie liczy, gazet nie czyta, plotek nie słucha. Tutaj jest miło i przytulnie, chociaż na świecie zawierucha. Chociaż w powietrzu wciąż coś fruwa, głupie jest wiekiem stara ziemia. Lecz w moim domu, chwała Bogu, nic mi to zmian tych się nie zmienia. Gościu znużony, gościu znudzony, jeśli ci kiedyś będzie po drodze, zajrzyj tu do nas koniecznie.